Witam Was bardzo serdecznie w najnowszym cyklu Cars and Chrono, w którym będę pokazywać Wam zegarki przede wszystkim, ale zawsze w otoczeniu motoryzacyjnym, bo moim zdaniem to są tematy, które od zawsze gdzieś tam razem grały, przenikały się i naturalnie występowały koło siebie od wielu, wielu lat. Nie jestem ekspertem w dziedzinie zegarków, nie jestem kolekcjonerem zegarków, mam raptem 3, ale od jakiegoś czasu zgłębiam temat i uważam, że jest naprawdę fascynujący. Dzisiaj zabiorę Was w podróż w lata 50., ale tylko pozornie, bo pokażę Wam zegarek, który z zewnątrz wygląda jak totalny klasyk, ale w środku jest super nowoczesnym sprzętem, który wykorzystuje nowe, najnowsze technologie, więc w świecie motoryzacyjnym byłby odpowiednikiem moim zdaniem takiego restomoda, czyli mamy klasyczną karoserię, ale w środku kryją się nowoczesne podzespoły. Zegarki to zresztą, umówmy się, małe dzieła sztuki, których ciężko nie kochać. Serdecznie zapraszam na najnowszego vloga. Oto i ona, Omega Speedmaster 57. Może wyglądać jak doskonale zachowany egzemplarz z lat 50., ale tak nie jest. To jest całkowicie nowy zegarek, który jest inspirowany zegarkami z tamtych lat. Pierwsza rzecz, najważniejsza a propos tego czasomierza, moi drodzy, to słuchajcie, sam fakt, że jest zegarkiem manualnym. Co to oznacza? Oznacza to, że codziennie rano, nie musiałbym tego robić, bo rezerwa mocy wynosi 60 godzin, ale ja codziennie po prostu go nakręcam. Obracam koronką kilkadziesiąt razy do przodu. Zrobiłem sobie z tego po prostu taki rytuał. To jest mniej więcej tak, jakbyście podlewali kwiatka. Musicie go po prostu podlać, żeby mógł żyć i musicie to robić regularnie.
Zegarek powstał w odpowiedzi na zapotrzebowanie kierowców na pomiary czasów. Mieliśmy wtedy dość duży wzrost tak zwanych gentleman drivers. Mieliśmy więcej torów wyścigowych, kształtowała się jeszcze mocniej kultura wyścigów, no i pojawia się zegarek ze skalą tachometryczną poza tarczą, czyli na bezelu, na zewnętrznej części zegarka, dzięki której mogliśmy policzyć średnią prędkość na danym odcinku. Oczywiście dodatkowe tarczki oferowały jeszcze funkcję stopera. Poprzednik tego zegarka, który wyszedł w 2013 roku, był nieco większy i był zegarkiem automatycznym. No i tak do końca to wszystkim nie grało, bo no kurczę, mamy design z lat 50., ale zegarek automatyczny, więc Omega odpowiedziała zegarkiem, który ma mniejszą średnicę, 40,5 mm. No i mamy manual, dzięki czemu wysokość tego zegarka ma niespełna 13 mm, co oznacza, że mieści się fantastycznie pod mankietem koszuli. Poza tym spójrzcie na kompletację tego zegarka. Czarna tarcza, stalowy bezel, który pięknie mieni się w świetle razem z bransoletą. Wskazówki, tak zwane broad arrows, czyli szerokie strzały, bardzo retro smaczek. Kropeczka nad 90 na skali tachometru. No i kolor tych markerów bardzo specyficzny, taki beżowy, totalnie w stylu retro. Budowa tarczy kanapkowa, bardzo trójwymiarowa, jeżeli przyjrzycie się z bliska. Pokażę Wam jeszcze inną wersję tego zegarka, bo on występuje w czterech wariantach. Jak bardzo różni się budową tarczy. Niezwykle estetyczny zegarek, który nosiło mi się przez ostatnie tygodnie z ogromną przyjemnością. Pushersy umieszczone tutaj z boku klikają niezwykle satysfakcjonująco. No i do tego mamy lumę zieloną, jeżeli zgaśnie światło na markerach i na wskazówkach. Zobaczcie, tak jak w starym Speedmasterze, w klasycznym, koronka nie jest niczym zabezpieczona. Po prostu tak ma być. Tarczki są dwie. Po lewej stronie mamy sekundy, po prawej mamy dwie wskazówki, tego teraz nie widać, które są tak naprawdę mini zegarkiem. Można sobie ustawić w tym miejscu inną strefę czasową. Tutaj mamy godziny i minuty. Na dole mamy okienko z datą, więc tych komplikacji w chronografie, na które patrzycie, jest naprawdę sporo.
A co się stanie, jeżeli wylejecie na Speedmastera 57 swojego vintage'owego szampana? No nic się nie stanie. Zegarek jest wodoodporny na 50 metrów. Bransoleta również w stylu retro. Centralna część bransolety jest szczotkowana, zewnętrzne elementy są polerowane. Zapięcie wygląda w ten sposób i ma możliwość, nie wiem, czy to będzie widać, coś tam widać, mikroregulacji, więc możecie jeszcze sobie dostosować w zależności od pory dnia i od tego, czy wasza ręka jest już trochę na wieczór spuchnięta. Tarcza zegarka schowana za szafirowym szkiełkiem jest fascynująca, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje z tyłu w tym mechanizmie, który widoczny jest również przez szafirowe szkiełko. Te charakterystyczne zdobienia, które tutaj widzicie, one się nazywają Côte de Genève en arabesque z francuskiego. No, to świadczy o tym, jaki to jest kunszt, produkcja takiego czasomierza. Mamy tu masę klejnotów, mamy elementy, których nazw nawet nie znam, no ale zobaczcie, <laughs> znam takich, co woleliby, żeby od frontu ten zegarek wyglądał tak, jak wygląda od tyłu. Fascynujący mechanizm, który zwłaszcza warto obejrzeć w powiększeniu. Koledzy na szczęście nagrali mi ujęcia makro, dzięki którym możecie oglądać, jak te wszystkie elementy są genialnie wykonane. Speedmaster 57 występuje w kilku specyfikacjach. Ja mam jeszcze przy sobie egzemplarz w kolorze zielonym, na takim bardzo ciemnym zielonym pasku. Również przepiękny, ale już nieco inna budowa. Już nie ma tej budowy kanapkowej tarczy. Zobaczcie, markery tutaj są nałożone, wystają po prostu do zewnątrz. No również piękna specyfikacja, przepiękny kolor. Jeszcze jest kolor niebieski, kolor burgundowy. Tak naprawdę opcji jest 8, bo wszystkie możecie mieć na skórzanych paskach albo na bransolecie. Także jest w czym wybierać. Cena tego wspaniałego czasomierza to 46 200 zł na bransolecie. Na skórzanym pasku jest troszeczkę tańszy, 44,5 tysiąca złotych. Tak wygląda na nadgarstku. Z pewnością spytacie, jak się nosi. No, zegarek jest dyskretny i elegancki. Zobaczcie, jak pięknie mieni się w świetle. Dokładnie tej specyfikacji podoba mi się najbardziej chyba przez te markery i wskazówki w kolorze brązowym. Czarna tarcza, bransoleta. No po prostu klasa. Fajne jest to, że dzięki mechanizmowi o którym Wam opowiadałem, mieści się pod mankiet koszuli, nie wystaje wysoko. No jest przepięknym zegarkiem, który dosłownie z każdym dniem <laughs> podoba mi się coraz bardziej. Podsumowując, jest za co kochać Speedmastera 57. No przede wszystkim retro design, zwłaszcza w tej specyfikacji. Nowoczesna konstrukcja, zaawansowany mechanizm. Sam fakt, że trzeba go codziennie lub co jakiś czas nakręcać, co sprawia, że mamy bardziej intymną relację z zegarkiem. Proporcje są fajne, no i jakość nie podlega żadnej dyskusji. Chciałbym, żeby mi towarzyszył już na zawsze, zwłaszcza za kierownicą tak pięknego, klasycznego samochodu. No ale prawda jest taka, że niestety będę musiał go oddać koleżankom i kolegom z Omegi, dzięki którym mogłem Wam go dzisiaj zaprezentować i ponosić przez ostatnie 2 tygodnie. Dziękuję pięknie, że obejrzeliście. Widzimy się przy jakimś innym ciekawym czasomierzu w otoczeniu pięknej, wspaniałej motoryzacji. Hej! Ależ ten dźwięk zamykanych drzwi jest bezbłędny. Naprawdę tęsknię za tym.